Jako że ostatnio na kanale sporo było recenzji z produktami, które wprost ociekały podświetleniem R G B, to w dzisiejszym filmie postanowiłem, że zaprezentuję Wam już nie taką nową, ale nadal całkiem świeżą obudowę Deepcoola. Zapraszam Was zatem na mini recenzję obudowy Macube sto dziesięć, w której postawiono na prosty design oraz w której zaimplementowano kilka fajnych rozwiązań. Zaczynajmy!
Words spill out of your mouth. You wish you were someone else I miss.
Prezentowana dzisiaj obudowa to połączenie stali, tworzywa sztucznego i szkła hartowanego. Jej wymiary to czterysta trzydzieści jeden na dwieście dwadzieścia pięć na czterysta milimetrów z wagą w okolicach sześciu i dwóch dziesiątych kilograma. Ta skrzynka typu Mini Tower jest w stanie pomieścić płyty w formacie micro A T X oraz mini I T X. Omawianie jej wyglądu oraz możliwości zacznę od topu. Umieszczono na nim magnetyczny filtr przeciwkurzowy, pod którym zmieścimy maksymalnie dwa stu czterdziestomilimetrowe wentylatory lub jedną chłodnicę w rozmiarze dwustu osiemdziesięciu milimetrów. Na krawędzi topu znalazło się też miejsce dla przycisku Power, przycisku Reset, trzy i pół milimetrowego jacka oraz dwóch portów U S B w standardzie trzy kropka jeden. Cały górny panel łączy się z jednolitym metalowym frontem, którego jedynym zdobieniem jest nadruk z nazwą firmy. Od spodu standardowo znajdziemy też wcięcie ułatwiające demontaż przodu. Po jego zdjęciu ukazuje nam się miejsce do zamontowania trzech wentylatorów w rozmiarze stu dwudziestu lub dwóch w rozmiarze stu czterdziestu milimetrów. Można też opcjonalnie zamontować dwustuosiemdziesięciomilimetrową chłodnicę, której grubość razem z wentylatorami nie może przekraczać sześciu centymetrów. Wentylatory w tym układzie czerpią zimne powietrze z dwóch dziurkowanych plastików rozciągających się na bocznych krawędziach przedniego panelu. Trochę szkoda, że nie pomyślano, aby w tym miejscu zastosować jakikolwiek filtr przeciwkurzowy. Idąc dalej, napotkamy boczny panel z przydymianego hartowanego szkła. Zastosowano tutaj fajny patent w postaci magnetycznego mocowania. Wystarczy lekko pociągnąć za specjalnie umieszczony uchwyt i bez zbędnego odkręcania śrubek można dostać się do wnętrza obudowy. Dodatkowo sama szyba została wyposażona w piankę wygłuszającą na krawędziach oraz specjalne zawiasy.
Weight all on my back. Colors now faded. There's only so much hoping that.
Zostając w temacie środka obudowy, możemy zaobserwować piwnicę na zasilacz z przepustami na kable oraz kolejny fajny dodatek, a mianowicie podpórkę pod kartę graficzną. Ta z całą pewnością się przyda, ponieważ maksymalna długość G P U, jaką możemy tu zamontować, to trzydzieści dwa centymetry. Jeśli chodzi natomiast o chłodzenie powietrzne procesora, to wysokość wieży nie może przekraczać stu sześćdziesięciu pięciu milimetrów. Zerkając na tył obudowy, nie zobaczymy nic nadzwyczajnego. Są tutaj cztery wyłamywane zaślepki portów rozszerzeń oraz miejsce na stu dwudziestomilimetrowy wentylator, który jest w komplecie razem z obudową. To samo tyczy się spodu. Poza filtrem przeciwkurzowym na zasilaczu, dwóm śrubom do demontażu klatki na dyski oraz piankowymi podkładkami na nóżkach nie zobaczymy nic ciekawego. Inaczej jest po odkręceniu panelu zakrywającego stronę serwisową. Pierwsze, co rzuca się w oczy, to spore wycięcie na tatce płyty głównej, obok którego znajduje się kilka zaczepów ułatwiających ułożenie kabli. Nie można też pominąć sporej ilości przepustów na przewody, dwóch miejsc na dyski dwa i pół cala oraz demontowalnego koszyka na dwa dyski trzy i pół cala. Co do rozmiaru zasilacza, to w piwnicy jest miejsce na standardową A T X-ową jednostkę. W momencie, gdy będziecie chcieli wyposażyć się w coś o większych gabarytach, będziecie zmuszeni do zrezygnowania z klatki na dyski trzy i pół cala. Jeśli chodzi o miejsce pomiędzy tacką płyty głównej a bocznym panelem, mamy do dyspozycji półtora centymetra. Nie jest to zbyt duża ilość miejsca i ułożenie grubszych kabli może być lekko problematyczne. I skoro jest to mini recenzja, a raczej krótka prezentacja, przejdźmy do szybkiego podsumowania. Prezentowana dzisiaj obudowa DeepCool Macube sto dziesięć to koszt około dwieście trzydzieści złotych. Dostajemy za to prostą, kompaktową obudowę bez zbędnych bajerów w postaci podświetlenia R G B. Na plus zdecydowanie magnetyczny panel boczny, podpórka na kartę graficzną oraz możliwość instalacji całkiem sporych chłodzeń wodnych. A wady? Szkoda, że nie dodano tutaj kolejnego wentylatora chociażby na froncie, co zdecydowanie poprawiłoby przepływ powietrza. Kolejnym minusem jest brak filtrów przeciwkurzowych na przodzie oraz brak wymiennych zaślepek na porty rozszerzeń. Poruszę też temat grubości blachy. Nie jest źle, ale też nie jest bardzo dobrze. Ot taka standardowa konstrukcja, patrząc oczywiście na ten przedział cenowy. I to by było na tyle w dzisiejszym filmie. Standardowo zapraszam Was na moje społecznościówki i zachęcam do napisania w komentarzu, z jakich obudów Wy korzystacie. Do następnego razu. Cześć!